Siemano! I kolejny dzień rehabilitacji. Nie jestem nawet jeszcze na półmetku, a powiem wam, że kurde, dzisiaj miałem już taki kryzys. Tak mi się nie chciało, jestem cały obolały, jak pomyślę o tym masażu, który mnie dzisiaj czeka. Nie wiem, jak ja to zniosę. Tak jadę sobie, rozmyślam, ta rehabilitacja się skończy. I co dalej? Póki co nie mam na razie żadnego pomysłu na siebie. Może wy macie jakiś ciekawy pomysł? A może jakaś współpraca? Napiszcie w komentarzach. Może poświęcić ten czas na rozwój, na naukę? Tylko właśnie, kurde, w jakim kierunku? A może powinienem skontaktować się z numerolog? Może ona mi wskaże, gdzie jest mój potencjał. Słyszałem, że numerologia wielu osobom już otworzyła oczy. Ktoś z was może już korzystał? Napiszcie, czy to działa, czy to się sprawdza. Może warto spróbować.